Witam wszystkich na swoim kanale i w dzisiejszym odcinku chciałabym odpowiedzieć na pytania, które zadajecie w komentarzach. Po tym jak mama wyjechała, to zaczęli pytać, jak tam mama, jak się czuje, kiedy wróci, czy będzie mieszkała ze mną w Krakowie i tak dalej. I jeszcze poprosiłam mamę nagrać filmik o tym, co jej tam się podoba w Londynie, co nie, jak pokazać swoje ulubione miejsce ona tam ma. Ona wysłała mnie parę takich małych nagrań i w dzisiejszym odcinku można będzie to wszystko obejrzeć, ale ze względu na to, że mama rozmawia po rosyjsku, to musicie włączyć u siebie w nagraniu, nacisnąć przycisk napisy, albo jeżeli oglądacie w tym telefonie, to takie litery CC i będzie tłumaczenie po rosyjsku. Odpowiem od razu, że mama, no po tym jak straciłam ojca we wrześniu zeszłego roku, to od razu zdecydowałyśmy się na to, że mama zamieszka z siostrą, ze względu na to, no, że po pierwsze ona ma większe, o 2 razy większe mieszkanie, więc to jest oczywiście wygodniej niż u nas, kiedy mama spała w tym salonie z kuchnią. I po drugie, tak, no szczerze mówiąc, to mama ma z siostrą lepsze relacje niż ze mną, to ja zawsze byłam jakby córką ojca, więc to będzie dla wszystkich wygodniej. Ale oczywiście, że kiedyś jeszcze przyjedzie do nas, no ale jako gość. Teraz ona nie może przyjechać, no niedawno <laughs> wyjechała, gdzieś tam w połowie maja i jeszcze musi załatwić sprawy w urzędzie związane z pobytem. Ona tam dostała najpierw wizę, które teraz dostają wszyscy Ukraińcy, jakaś tam wiza dla Ukraińców, jakaś tam specjalna z powodu wojny na Ukrainie. Jeżeli tam masz rodzinę, to możesz dostać taką wizę na okres 3 lata, coś takiego. I ona jeszcze dokładnie nie wie, czy może wyjeżdżać, czy nie. Planowaliśmy wyjazd do Bułgarii razem na lato, ale po pierwsze nie wiemy, czy można wyjeżdżać, czy nie. Po drugie, teraz takie bardzo wysokie ceny na bilety, więc zrezygnowaliśmy z podróży. I teraz nagranie od mamy.
Я сейчас гощу своей дочери, старшей в Лондоне, но передаю привет всем подписчикам моей дочери в Польше и очень надеюсь вернуться в Краков, как только получится, оформить визу, все документы, чтобы опять посетить прекрасный, чудесный город с прекрасными людьми. А здесь я вам покажу тот канал, который мне очень нравится, Юнион. Здесь я недалеко живу и очень часто здесь гуляю. Мне здесь очень нравится. Свежий воздух, вода, птицы, люди. Очень приятно и очень красиво. Я, как всегда, нахожусь на своем любимом месте на канале Юнион. Мне это место очень нравится. Я сюда прихожу почти каждый день и рада приветствовать вас тоже отсюда. Я сейчас живу у своей старшей дочери в Лондоне. Мне здесь все очень нравится. Лондон прекрасен. Единственный минус – это мое незнание английского языка. Но хорошо, что в телефоне есть переводчик. В экстренных случаях можно общаться через переводчика. Дорогие подписчики канала Daria w Польше, я хочу вам рассказать немного о своей жизни в Лондоне. Жизнь мне здесь нравится, город очень нравится, много музеев, много картинных галерей. Мы уже часть из них посетили, посмотрели. Особенно впечатлила выставка картин Рафаэля. Это было нечто незабываемое. Краков мне очень нравится, я его люблю и мечтаю в него вернуться. Надеюсь, это исполнится.
Takie nagrania mamie udało się zrobić. Oczywiście jeszcze nie ma takiego doświadczenia. Ja również nie potrafię tam za bardzo dobrze robić nagrania gdzieś tam na podwórku, na ulicy, ale mam nadzieję, że kiedyś mi się uda to wszystko. No, co można powiedzieć, ma takie swoje ulubione miejsce na tym kanale przez to, że kiedy była u nas w Krakowie, to było ciągle zimno, bo przyjechała w marcu, w kwietniu było jeszcze bardzo zimno, ciągle padało, więc tak sporo czasu spędzaliśmy w domu. No, również odwiedzaliśmy tam i muzea, i Wawel i tak dalej, ale żeby tak dużo czasu spędzać gdzieś na zewnątrz, niestety <laughs> byliśmy tego pozbawieni. Oczywiście jest trudno w Polsce. Mama mówiła, że coś tam rozumie, kiedy Kiedy ktoś tam coś z nią tam próbował rozmawiać. No, bo zawsze mówiła, że trochę rozumie jakiś tam sens tych zdań, pytań, a z językiem angielskim to jest o wiele trudniejsze, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii. Jak teraz uczę się angielskiego i dla mnie, kiedy słucham różnych tam nagrań w angielskim, angielskim amerykańskim i angielskim brytańskim, to dla mnie angielski amerykański jest o wiele, o wiele łatwiejszy do zrozumienia. A w tym wieku nauczyć się to jest bardzo trudno. Jeszcze ona opowiadała, że państwo oferowało różne kursy językowe darmowe dla Ukraińców uciekających od wojny. A jeszcze tak sobie zastanawiała się, czy pójść, czy nie, na takie darmowe kursy grupowe. Powiedziałam, no jeżeli chcesz, to oczywiście możesz. No i jeszcze ona powiedziała, że oczywiście tęskni za domem, chce w każdym razie wrócić, bo całe życie spędziła w tym miejscu, ma tam swoich znajomych, przyjaciół i no, w każdym razie to jest trudno. I jeszcze w tym wieku, kiedy całe życie spędził w jednym miejscu, w jednym mieście. Coś takiego. I mam nadzieję, że trochę dostaliście odpowiedzi na komentarze i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!